Witajcie, moje drogie barany. W sierpniu 2020 roku, po dłuższej przerwie. Zobaczymy, co dla Was tutaj przygotowały moje karty. Najpierw zobaczmy, jak Wy się objawiacie przez diabła. Być może dążycie do jakiegoś celu, wyznaczyłyście sobie jakąś drogę, nie do końca, być może ona jest jakaś standardowa, sprawiedliwa. Cechuje Was przebiegłość w tym miesiącu. Jesteście być może uzależnieni od czegoś, zobowiązani do czegoś. Być może nie do końca nawet chcielibyście, żeby pewne sprawy wyszły na jaw. Dopytam, o co chodzi. O as mieczy. Wasz rozwój osobisty być może poszedł w złą stronę. Może podejmujecie jakieś złe decyzje, nie widzicie tego. Jesteście uzależnieni od sytuacji, od jakichś osób, od jakichś środków. Powinniście zwrócić na to uwagę. Jak objawia się Wasza praca? Jak finansowa strona? 8 różdżek. Macie ten przypływ energii i czujecie, że to jest Wasz czas. Jesteście zmotywowani do działania i chcecie osiągnąć jak najlepsze wyniki. Walczycie o swoje. Zobaczmy, jaki to przybierze rezultat. Słońca. Wszystko wyjdzie po Waszej myśli, wszystko będzie dobrze. Nie warto się przepracowywać, ale być może też i ta ciężka praca zostanie dobrze wynagrodzona sowicie. Zobaczmy, jak Wasze zdrowie. Wieża. Należałoby coś zrobić. Należałoby się gruntownie przebadać, bo Wasze zdrowie może ucierpieć chociażby przez tą ciężką pracę, może przez kombinatorstwo właśnie, które w tym miesiącu Was cechuje, ten spryt. Coś się zawali, coś się zmieni. Dopytam odnośnie czego to chodzi, o co tutaj chodzi, co tak z tym zdrowiem. Królowa Pucharów.
Zwróćcie uwagę na swoją stronę emocjonalną. Być może czas najwyższy odpocząć, przepracowywaliście się. Być może kłopoty jakieś z sercem. Uważajcie nadmiernie na jakieś nerwy, na sytuacje nerwowe, na jakieś rozterki nadmierne. Dbajcie także o to, co w środku, bo wiadomo, jeżeli się za dużo denerwujecie, wasze serce na tym będzie cierpieć. Zobaczmy, jak strona emocjonalna. Oj, dobrze, tutaj mam trzy buławy, czyli czekacie. Czekacie, bo coś już podjęliście, decyzję, coś już dla Was, stanęliście przed jakimś wyborem, dokonaliście tego wyboru i oczekujecie rezultatu. Macie nadzieję na dobrą perspektywę, na dobry obieg sprawy. Zobaczmy, jak to będzie, kochankowie. Ale tutaj trzeba będzie czekać dalej. Jest jakaś miłość, coś niezobowiązującego, jakieś randkowanie, romansowanie. Zaciągnę jeszcze jedną kartę może, dobrze? Ale to się dopiero rodzi, a to jest w fazie raczkującej, takiej marzycielskiej. To może być takie przelotne. Także tutaj jeszcze nie wszystko jest jasne dla Was i rzeczywiście w tym miesiącu to chyba się nie odgadnie, nie wyjaśni. Zobaczmy karta rada dla Was na sierpień. Walet pentagramów. Musicie skupić się po prostu na swojej czystości, takim przygotowaniu do jakiegoś przedsięwzięcia, do tego, że powinniście być ciekawi świata, zarabiać pieniądze, podróżować no i przede wszystkim zwracać uwagę na swoją sferę taką inwestycji w siebie.
Nie zastanawianie się i nie, żebyście nie szli w tą podstępność, w te nałogi, w tą nadmiernie ciężką pracę, bo tutaj z tym zdrowiem może być różnie. Kłopoty jakieś mogą później wyjść z tego. Z tą miłością też się nie przejmować. Coś jest w fazie początkowej, dajcie po prostu sobie czas na to, żeby to się rozwinęło. Wiadomo, że na dobre rzeczy trzeba poczekać trochę dłużej. Bądźcie ze sobą w zgodzie, rozwijajcie się wewnętrznie, powolutku do przodu, nie tak chaotycznie, a będzie dobrze. Życzę Wam wszystkiego najlepszego i pozdrawiam serdecznie.